Dzień dobry, tu Listek Elf. Unia Europejska wprowadza podatki. Jest to absolutna nowość, ponieważ dotychczas Unia zbierała składki od krajów członkowskich, a następnie rozdzielała pieniądze z tych składek według jakiegoś tam rozdzielnika. Jeden dostał więcej, jak był posłuszny, drugi kraj dostał mniej. Jak był nieposłuszny, znamy to z podwórka polskiego. W tej chwili będzie Unia Europejska zbierać również podatki. Podatki dotychczas to była domena krajów członkowskich Unii Europejskiej. A w tej chwili Unia Europejska sama z siebie będzie jakby poborcą podatkowym i te pieniądze wpłyną bezpośrednio do kasy Unii. I pytanie jest gigantyczne, dlaczego Unia tak robi? Jeśli potrzebuje pieniędzy, mogłaby na przykład podnieść składki. Jednak Unia chce bezpośrednio pobierać przynajmniej część podatków, które są tradycyjnie płacone w krajach członkowskich. Te trzy nowe podatki to przede wszystkim podatek od dochodu z handlu E T S-ami, podatek graniczny od śladu węglowego i podatek od dużych międzynarodowych korporacji. Ale jakie to są podatki i w jakiej części pieniądze z tych podatków trafią do Unii, to jest rzecz w tej chwili mniej istotna. Chciałbym się głównie zastanowić, po co Unii zbieranie podatków? Po co Unia chce być poborcą podatkowym? Po co Unii jeszcze więcej pieniędzy? I po co Unii te pieniądze bezpośrednio z podatków? Teoretycznie wszystko wygląda bardzo prosto, ponieważ Unia nam powiedziała, po co te podatki. Te podatki są na wojnę z Ukrainą i na walkę ze skutkami pandemii, która na szczęście się skończyła. Miejmy nadzieję, że nie będzie następnej. No tak, ale ze skutkami pandemii w końcu przestaniemy walczyć, w końcu one nie będą odczuwalne, wojna na Ukrainie w końcu się skończy i jakby te cele, na które w tej chwili zbiera się podatki w Unii Europejskiej, przestaną istnieć. W takim razie, co, podatki zostaną zniesione? No nie sądzę, ponieważ raz wprowadzony podatek już pozostaje na wsze czasy. Także te podatki dalej będą, a co gorzej, w prawie unijnym i w prawie poszczególnych krajów unijnych pojawi się w pewnym sensie wyrwa. Ta wyrwa będzie mogła być w przyszłości dalej wykorzystywana, czyli już nie tylko Unia będzie zbierać część pieniędzy z tych trzech podatków, ale na przykład część pieniędzy z V A T u, część pieniędzy z akcyzy na walkę z palaczami na przykład, część pieniędzy z naszych podatków od dochodu na walkę na przykład z bezrobociem gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje się, że te podatki pozostaną z nami na zawsze i pojawią się nowe podatki. Także póki co to wprowadzenie podatków jest bardzo perfidne i póki co one nie dotykają naszych pieniędzy bezpośrednio. Także ja, obywatel, jakby nie odczuję tego, że oprócz podatku na od dochodu, podatku na wschodnie landy, podatku kościelnego, podatku jakiegoś, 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 płacę jeszcze podatek na Unię Europejską, dlatego że te pierwsze podatki Dotyczą niejako przedsiębiorstw albo handlu udziałami, także my, zwykli obywatele, zwykli ludzie tego nie odczujemy i dlatego prawdopodobnie o tym nam w ogóle w telewizorach nie mówią, żebyśmy się nie denerwowali. Pośrednio oczywiście to odczujemy, bo pośrednio te pieniądze, tak jak mówiłem, trafią nie do naszej kieszeni, nie do naszego kraju, tylko wyjadą z Polski, wyjadą z Niemiec i trafią do Unii Europejskiej, gdzie zostaną wydane według priorytetów unijnych. W ogóle wydaje się, że Unia Europejska w ostatnim czasie coraz mniej zastanawia się nad swoją ideologiczną reprezentacją, co jest ważne, co jest nieważne, L G B T, uchodźcy, coś tam, coś tam, tylko bardziej zajmuje się kwestią fiskalną. Mamy w Unii Europejskiej już pożyczki wzięte na całą Unię Europejską, a następnie spłacane przez nasze kraje wszystkie i rozdział tych pożyczek, jak wiadomo, jest taki, że ten, kto posłuszny, dostanie więcej z tej pożyczki, ten, kto mniej posłuszny, dostaje mniej, a wszyscy i tak będą musieli te pożyczki spłacać według jakiego klucza, to już jest zupełnie inna sprawa. Więc pożyczki to była pierwsza rzecz. Teraz się pojawiają podatki, czyli znowu Unia Europejska będzie zbierać pieniądze i te pieniądze w jakiś sposób według własnego klucza rozdzielać, a za chwilę, a za chwilę pojawią się elektroniczne pieniądze. Elektroniczne pieniądze są już przewidziane i różnica między elektronicznymi pieniędzmi takimi unijnymi z Europejskiego Banku Centralnego, a pieniędzmi tymi, które mamy w tej chwili, to nie chodzi tylko o to, że one będą elektroniczne w postaci telefonów albo kart, tylko chodzi o to, że one będą w całości przez Europejski Bank Centralny zarządzane, czyli tymi pieniędzmi nie będą już zarządzać poszczególne banki, nawet jeśli one będą dostępne przez te banki, to jakby zarządzanie, cały management tymi pieniędzmi, własność tych pieniędzy bardzo zorganizowanych i kontrolowanych będą, będzie leżał w rękach Europejskiego Banku Centralnego, czyli jakby nie patrzeć jednej z instytucji unijnych. W takim układzie, jeśli posiada się własną walutę i własny bank centralny, ma się możliwość zaciągania pożyczek i zbiera się podatki, to Unia Europejska z organizacji zrzeszającej państw, Związku Państw, staje się organizacją, jakby nie patrzeć, przypominającą państwo, przypominającą twór państwowy. Także można przypuszczać, że następnym krokiem w tym kierunku, żeby Unia coraz bardziej przypominała państwo, będzie posiadanie własności. Czyli można sobie wyobrazić, że w tej chwili te projekty, które są realizowane w Polsce, w Niemczech, w każdym kraju unijnym, są takie tablice, że tutaj projekt mostu, autostrady, czegokolwiek, parku, budowli publicznej i tak dalej został sfinansowany w jakimś tam stopniu przez Unię Europejską. Można sobie wyobrazić, że następnym krokiem będzie, że jeśli Unia Europejska z pieniędzy, które ma, z podatków, z pożyczek i tak dalej, będzie finansować jakiś projekt, nie wiem, sali koncertowej w Warszawie, to ta sala koncertowa nie będzie własnością miasta Warszawa, województwa mazowieckiego, państwa polskiego, tylko ta sala koncertowa będzie własnością Unii Europejskiej. Dlaczego nie? Sądzę, że to będzie następny krok, w którą stronę pójdzie Unia. Jeśli tak się stanie, a wszystko wskazuje, że tak się stanie, to jesteśmy już na zupełnie prostej do zbudowania państwa europejskiego, kiedy to Unia stanie się państwem, stanie się państwem federacyjnym, czyli przestanie być związkiem niezależnych państw, tylko będzie federacją. Federacja z punktu widzenia polskiego jest troszeczkę niezrozumiała, ponieważ nasza Rzeczpospolita nie jest federacją, jest państwem jednolitym, podzielonym na województwa i inne tam jednostki samorządu terytorialnego czy jakiegokolwiek innego. Nie jest to niewątpliwie federacja. Dwie najsławniejsze federacje, które mamy tutaj w okolicy, a nawet trzy, to jest przede wszystkim federacja niemiecka, gdzie państwo składa się z innych krajów, bo land to jest kraj związkowy, czyli landy niemieckie to są tak naprawdę kraje związkowe. I te wszystkie kraje związkowe, Badenia-Wirtembergia, w której ja w tej chwili się znajduję, Bawaria czy też Brandenburgia, wszystkie one mają swoje rządy, mają swoje parlamenty, które się wybiera, mają swoje rządy, mają swojego premiera, mają swoje prawo, mają swoje terytorium i tak dalej. I do tego oczywiście mamy jeden wielki rząd ogólnoniemiecki, tak zwany Bundesregierung. Regierung to rząd, a Bundes to jest rząd związkowy, w odróżnieniu od Landesregierung, czyli rząd poszczególnych krajów. I to jest federacja. I w takiej federacji, czyli w kraju, w której inne kraje postanowiły razem stworzyć państwowość, zawsze jest pewne tarcie. Tarcie jest, kto jest ważniejszy. Czy ważniejsze są ustawy i rządy te landowe na poziomie krajów związkowych, czy ogólnozwiązkowy, czyli ten Bund, jak tutaj w Niemczech mówią. Jak taka federacja powstaje, to zawsze więcej odpowiedzialności, więcej do powiedzenia mają rządy poszczególnych krajów związkowych. Ale z biegiem lat, z biegiem dni, z biegiem dziesięcioleci okazuje się, że rząd centralny przejmuje coraz to coraz więcej kompetencji od rządów landowych, a rządy landowe powolutku stają się tak naprawdę coraz mniej istotnym dodatkiem. Mogą sobie decydować, nie wiem, ile klas jest w podstawówce i kiedy zaczyna się szkoła średnia.
Mogą sobie decydować, kiedy są święta kościelne i czy będą to święta katolickie, protestanckie, a może w przyszłości islamskie i tego typu rzeczy. Jednak większość decyzji dotyczących federacji zapada na poziomie rządu federacyjnego. Tak samo jak w Niemczech jest w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone to również kraj federacyjny złożony z krajów. To, że ktoś przetłumaczył kiedyś states na Stany, a nie na kraje związkowe, no to już jest pech w Polsce, ale jakby cała ta konstrukcja działa dokładnie tak samo jak w Niemczech. Mamy kolejne stany, tam są rządy, tam są parlamenty i to wszystko jest zebrane w całą federację. Mamy oczywiście jeszcze Federację Rosyjską, o której nie należy zapominać, ale do tego jeszcze dojdziemy. Dlaczego tyle mówię o federacjach? Dlatego, że, jak już mówiłem, w Polsce federacji się troszeczkę nie rozumie, ale tutaj w Niemczech to można sobie tak wyobrazić, nie? Że skoro mamy federację złożoną, nie wiem, z Bawarii, Badenii, Wirtembergii, Hesji, Saksonii i jeszcze paru landów, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład do tego wszystkiego dołączyć inne kraje, które są mniej więcej wielkości tych landów, na przykład, nie wiem, Belgię, Holandię, Czechy, Luksemburg i tak dalej. Więc jeśli byśmy te wszystkie kraje wzięli do kupy i stworzyli z tego, nie wiem, kraj europejski, kraj zachodnioeuropejski, to by się okazało, że mamy kraj, który nie jest już Niemcami, jest federacją europejską złożoną z kilku krajów o podobnej wielkości. A no właśnie, więc federalizacja Unii Europejskiej przebiegałaby zupełnie sprawnie w momencie, kiedy mielibyśmy kraje, które by były małe. Niestety z większymi krajami, takimi jak Polska, Francja, Hiszpania, dajmy na to, albo Włochy, jest już pewien problem, ponieważ te kraje są za duże, żeby stanowić jeden land dużej europejskiej federacji. W związku z czym te kraje trzeba by w jakiś sposób podzielić. Ja już nie będę się zastanawiał, w jaki sposób podzielić na przykład Włochy. Włochy byłoby stosunkowo łatwo podzielić, bo Włochy były przez całe lata podzielone historycznie. Nie wiem, jak podzielić Francję, ale Polskę na przykład. Polskę byłoby stosunkowo łatwo podzielić, ponieważ w Polsce mamy regiony zupełnie określone. Mamy na południu Śląsk, Dolny Śląsk, na północ mamy Pomorze, mamy Mazury, mamy Kongresówkę, znaczy Mazowieckie i tak dalej, i tak dalej. Także wyobraźmy sobie, że taką Polskę podzielimy na kilka takich naprawdę dużych regionów, nie wiem, cztery, pięć i te regiony zupełnie autonomicznie wejdą do składu federacji. Niemcy dadzą Bawarię, Badenię, Wirtembergię, Brandenburgię i Saksonię, a my damy Śląsk, Pomorze, Mazury i Mazowieckie. Czy tak będzie? Oczywiście nie wiadomo, bo kraj nie jest tak łatwo podzielić, ale z drugiej strony Kraj jednolity, taki jak Polska, również można w pewien sposób podzielić. Oczywiście wymaga to stosunkowo długiego czasu, ale można to zrobić. Na przykład poprzez autonomię. Jeśli, nie wiem, na Śląsku najpierw określamy, że istnieje język śląski, który jest językiem odrębnym, za chwilę określimy, że istnieje naród śląski, który jest odrębnym narodem i któremu należy się autonomia. Następnie naród śląski otrzyma autonomię na tym terenie, bo przecież ma odrębny język, jest odrębnym narodem, ma odrębną kulturę od całej reszty Rzeczpospolitej, w związku z czym mu się to należy. Jeśli taki proces będzie zachodził dalej i dalej, to w którymś momencie się okaże, że tak naprawdę Polska składa się, nie wiem, z Polski i ze Śląska, a za chwilę będzie można z tego samego kraju wyodrębnić kolejne regiony. Wydaje się być to przerażające dla nas, ale niby dlaczego tak miałoby nie być, jeśli Unia Europejska rzeczywiście dąży do federalizacji, a jak dowodziłem wcześniej, wszystko na to wskazuje. Oczywiście w tej chwili możemy mówić, że jest zbyt dużo animozji między krajami, między Polakami a Niemcami, Niemcami a Francuzami, Francuzami, Belgami. Obojętnie były przesunięcia granic, były wojny w Europie, toczyły się od wielu, wielu set lat wojny w Europie, także mamy tutaj wiele animozji, wiele osób się nie lubi po jednej, po drugiej stronie granicy, państwa mają do siebie pretensje. Niemcy mają pretensje do Polski, że w Polsce jest Śląski Pomorze, nie? Do Francuzów mają pretensje, że we Francji jest Alzacja i Lotaryngia, inne kraje mają inne pretensje, jakby nie patrzeć. Tych problemów natury historycznej, na, natury narodowościowej, natury językowej również jest w tej chwili bardzo dużo, także trudno sobie wyobrazić, by federacja zaistniała tak łatwo, ponieważ ludność się postawi, ludność tego nie będzie chciała, ale nie należy zapominać o tym, że ludność Europy się zmienia. Jest gigantyczna imigracja do Europy. I do Europy imigrują ludzie spoza Europy, głównie z krajów arabskich. Jeśli w Europie mamy już klany, klan to jest taka duża rodzina arabska i taka rodzina mieszka w tej chwili w kilku krajach europejskich. Wiem to z własnego doświadczenia, ponieważ rozmawiałem z wieloma Irańczykami, Irakijczykami, Afgańczykami, Syryjczykami i tak dalej. Jeśli oni nie są imigracją tą ostatnią, że nie dopiero co przyjechali, tylko przyjechali jakiś czas temu, po czym sprowadzili swoją rodzinę i taki Lib- Libańczyk i taki Irańczyk mi opowiada, że tak, on tutaj z żoną i jeszcze jego brat to mieszka w Stuttgarcie, druga część rodziny mieszka w Düsseldorfie, pięć osób mieszka w Brukseli, sześć osób mieszka w Paryżu, siedem w Marsylii i tak dalej, i tak dalej. Także zauważcie, ta rodzina irańska, no Irańczycy to nie Arabowie, no ale powiedzmy, ta rodzina irańska mieszka już w kilku krajach europejskich.
Także dla nich to jest tak naprawdę jeden kraj już w tej chwili. Unia Europejska, która ma grupę Schengen, która umożliwia im przemieszczanie się w prawo, w lewo, oni się czują, jakby żyli w tej chwili w federacji. To nie jest ich kraj, żyją w jakiejś organizacji, każdy w innym kraju, ale jakoś żyją. Wprawdzie muszą płacić trochę inne podatki, mówi się trochę innymi językami, no ale jak się spotkamy wszyscy, to mówimy po persku, arabsku czy w jakimkolwiek tam języku. W związku z czym im więcej będzie imigracji pozaeuropejskiej do Europy, tym bardziej te animozje, które mamy w tej chwili między narodami, te różnice, które są, nie wiem, między Holendrami a Belgami, Belgami a Francuzami, Francuzami a Niemcami, Niemcami, Polakami, Polakami, Czechami, Czechami, Słowakami, Słowakami, Węgrami, obojętnie, one powoli będą zanikać, ponieważ przestaną być istotne wydarzenia historyczne. Druga wojna światowa nie jest dla Marokańczyka, Libijczyka, Palestyńczyka albo Libańczyka istotna. On drugiej wojny światowej nie rozumie, to nie jest jego problem i on tego nie czuje. Im więcej będzie tych ludzi tutaj, tym mniej istotne będzie nasza europejska przeszłość. Dlaczego? Dlatego, że w Bawarii będzie coraz mniej Bawarczyków, na Śląsku będzie coraz mniej Ślązaków, w Czechach będzie coraz mniej Czechów, w związku z czym te różnice narodowościowe, które są tak ostre ciągle jeszcze w Europie, zaczną powoli, powoli, powoli znikać. Co wytworzy absolutnie doskonały, idealny grunt pod zaprowadzenie nowego państwa europejskiego, Federacji Europejskiej. Zresztą, co się dziwić, że władze Europy chcą wprowadzić federację. Widzimy, że tego typu organizacje międzynarodowe, federacje się już budują. Jeśli po drugiej stronie mamy Stany Zjednoczone, które same w sobie są federacją, jeszcze są gigantycznym krajem, po drugiej stronie mamy Chińczyków, którzy razem z Rosją, Indiami, Południową Afryką i całą masę innych krajów, które też chcą, założyły w tej chwili grupę BRICS, to do, dochodzimy do tego, że państwa europejskie po prostu są za małe. Europa musi działać jako jedna organizacja. Oczywiście nie jest powiedziane, że ona musi działać jako państwo federacyjne, ale jak widać, władze europejskie, założyciele Europy w ten sposób sobie to wymyślili. Zresztą to, że jesteśmy przygotowani, przygotowywani do tego, żeby zaistniało państwo europejskie, widać również w strukturze władz europejskich. Zauważcie, co tam mamy. Mamy tam Parlament Europejski, jak w każdym demokratycznym kraju. Mamy tam Radę Europy, której szefem był przez parę lat aktualny polski premier. Mamy Komisję Europejską i to wszystko są organy, które są organami państwa. One oczywiście mniej przypominają państwo w tej chwili demokratyczne, one bardziej przypominają komunę, bo taka Komisja Europejska to jest tak jak partia, na przykład P Z P R. Pamiętacie za czasów komuny, jak było w Polsce? W Polsce było tak, że partia P Z P R była partią rządzącą. Mieliśmy wprawdzie Sejm, który to wszystko musiał zatwierdzić i tak dalej, ale rządziła partia i rządził przewodniczący tej partii, prawda? W tej chwili mamy dokładnie tą samą sytuację w Unii Europejskiej, która mamy Komisję Europejską, która w sumie nie jest rządem i zachowuje się bardziej tak jak przywódcza siła, nie? Co tam komisja sobie wymyśli, wymarzy, to później cała ta pozostała część niby demokratyczna Unii Europejskiej, czyli Parlament Europejski, musi zatwierdzić. Jak mówię o tym, to mi się zaraz zawsze przypomina taka piosenka stara Jacka Kleyffa, nie wiem czy pamiętacie, to się chyba nazywało Sejm Kalek czy coś takiego. I tam w tej piosence jest tak, że w tym Sejmie są sami ludzie niepełnosprawni, ten nie widzi, ten jest kulawy, ten coś, ten coś. I oni określają prawo i tak naprawdę wszystko zatwierdzają, na wszystko wyrażają zgodę. Tam chyba w finale tej piosenki jest tak, że kto przeciw, nie widzę, powiedział przewodniczący Sejmu, a przewodniczącym Sejmu był niewidomy. W związku z czym stuk, puk laską w podłogę, Sejm, Sejm wyraża zgodę, stuk, puk laską o blat, Sejm mówi tak. No mniej więcej w ten sposób zachowuje się w tej chwili Parlament Europejski. Komisja Europejska wymyśla, co trzeba zrobić, jak to przeprowadzić i tak dalej, jakie mają być nowe ustawy, a Parlament Europejski służy do zatwierdzania tego wszystkiego. Także mamy bardzo duże podobieństwa z tym, co mieliśmy na przykład w P R L-u, w związku z czym widzimy, że Unia Europejska, jakby nie patrzeć, jej struktura jest przygotowana do tego, żeby być państwem. No, w sumie szkoda, że Unia Europejska wzoruje swój wzór państwa, wzoruje wzór na państwach typu P R L, państwach socjalistycznych niż na współczesnej liberalnej demokracji, no ale cóż, tak to jest. Myślę, że władze Unii Europejskiej czują się elitą i wiedzą, że będą rządzić tutaj w Europie. Jest to ich marzenie, żeby rządzić. To widać, jak bardzo rozstawiają wszystkie kraje nieposłuszne po kątach i jak chętnie obsadzają swoich ludzi, gdzie można oczywiście na wysokich stanowiskach w tych krajach. No niestety, wydaje się, że to wszystko może się ziścić. Jest tylko jeden gigantyczny problem.
Jeśli Unia Europejska będzie podążać w tym kierunku, będzie podążać do federalizacji całej Europy opartej na regionach, czyli nie państwach, to po pierwsze możemy pożegnać się z suwerennością. Zauważcie, że w momencie, kiedy powstał Związek Radziecki, który również był federacją socjalistycznych republik radzieckich, jego następcą jest w tej chwili Rosja, która również jest federacją. Ale jak pamiętacie, na przykład przed drugą wojną światową mieliśmy Litwę, Łotwę, Estonię i one stały się częścią Związku Radzieckiego, w związku z czym utraciły całkowicie swoją suwerenność. Niby to była federacja, niby to było państwo związkowe, ale suwerenność została utracona. W związku z czym, jeśli w Europie powstanie federacja, jeśli duże kraje zostaną podzielone na regiony, bo po prostu są za duże, żeby być składowymi częściami federacji, to wszystkie te kraje utracą swoją suwerenność, a za tym pójdzie utrata tożsamości tego kraju i tego narodu. Tym bardziej, że mamy gigantyczną imigrację. Jeśli imigracja, liczba imigrantów pozaeuropejskich przekroczy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent w Europie, to Europa przestanie być kontynentem Francuzów, Niemców, Polaków, Czechów i innych, tylko będzie kontynentem jakichś tam ludzi. Niestety my, Europejczycy, my ludzie, którzy się tutaj urodziliśmy i którzy tutaj mamy przodków, powoli będziemy się stawać w takiej Europie mniejszością. A jeśli będziemy się stawać mniejszością w takiej Europie, to grozi nam taka sytuacja, jaka zaistniała w Republice Południowej Afryki, gdzie założyciele tego państwa zostali mniejszością, zostali zepchnięci w tej chwili do drugiego rządu. Nie ma możliwości takiej, żeby sprawowali władzę, a aktualne władze R P A dość otwarcie prezentują, nawet jeśli tego bezpośrednio nie mówią, a czasami mówią, że ten kraj nie jest już krajem Burów i nigdy więcej nim nie będzie. I najlepiej, żeby poprzedni gospodarze tego kraju, czyli biali Afrykanerzy, z tego kraju zniknęli. Także takie niebezpieczeństwo istnieje. Co zaistnieje w Europie, zobaczymy, ale przejmowanie coraz to większych kompetencji przez Unię Europejską od krajów członkowskich, czy to w dziedzinie sądownictwa, czy to w dziedzinie prawodawstwa, czy to w dziedzinie fiskalnej, podatki, pożyczki, tak jak mówiłem na początku filmu, wskazuje, że jednak to państwo europejskie powstanie. Zgadzacie się z moją opinią na ten temat? Czy ten wywód logiczny był rzeczywiście logiczny i ma sens, czy też może są inne rzeczy, które zapobiegną stworzeniu państwa europejskiego? A może rzeczywiście powinniśmy stworzyć państwo europejskie? U Orwella jest napisane, że były tylko bodajże trzy albo cztery państwa. Cały świat to było tylko kilka państw, które prowadziło ze sobą wojny. Oni prowadzili tam wojny na armaty, ale równie dobrze może być to wojna handlowa. Grupę BRICS już mamy po, na wschodzie, po prawej stronie i nie tylko. Może powinniśmy jednak też stworzyć mocne europejskie państwo, bo jak widać sami Niemcy, sami Francuzi, choćby chcieli, choćby byli bogaci, nie dadzą rady. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu. Odezwę się jeszcze. Napiszcie w komentarzach, czy się zgadzacie z moją opinią, czy też nie. Jakie widzicie kierunki, w których Unia Europejska w najbliższym czasie pójdzie albo nie pójdzie. Jaki wpływ na to wszystko będzie miała imigracja i czy rzeczywiście słusznie mówię, że zajmowanie się przez Unię fiskalnością, czyli pieniędzmi, posiadaniem coraz większej ilości pieniędzmi, pieniędzy jest symptomem tego, że idziemy w kierunku federalizacji. Listek Elf, zapraszam wszystkim, którzy wspomagają mój kanał, bardzo dziękuję. Tym, którzy przelewają mi pieniądze za pomocą PayPala, tym, którzy przelewają za pomocą Kup mi kawę, rozmaitymi innymi sposobami, bezpośrednio na konto, przez Patronite'a, przez YouTube'a. Jestem bardzo wdzięczny, bardzo mi to pomaga. Uśmiecham się na koniec, bo ostatnio ktoś zarzucił mi w komentarzach, że ten gostek, co tu gada, to w ogóle się nie uśmiecha, jest strasznie naburmuszony. Także ja się potrafię uśmiechać, ale sprawy są tak poważne i tak naprawdę w ogóle nie są do śmiechu, dlatego ogólnie się nie uśmiecham. Tak czy owak, pozdrawiam, odezwę się jeszcze, cześć.